Siema, jesteśmy dzisiaj na łowisku komercyjnym Ranczo w miejscowości Kontrewers.
Tak, przyjechaliśmy tutaj, mamy poniedziałek, a tym samym zaczynamy taką pewną serię na naszym kanale, w której będziemy pokazywali wam łowiska w naszym województwie, w łódzkim.
Godne polecenia.
Tak, będziemy robili taką ich recenzję, czy warto przyjechać, plusy, minusy, czy można cena, czy można połapać ryby, no i w ogóle takie podstawowe informacje, czy warto przyjechać, czy nie.
Cena.
No, naszym zdaniem oczywiście. Wy możecie jak wolicie, tak?
Moje zestawy to kulki proteinowe na lewej wędce, a na prawej mam tam kukurydzę z białym robakiem. Udarka. Co, Darek, założyłeś?
Zadipowaną kulkę czarną mambę z Warmus Bites. Do tego jeszcze mały pop-up Scarp Food.
Tandem Bites. Nie? Karp.
Scarp Food.
Okej.
Mocna truskawka. Na prawej wędce mam Monster Craba.
No, także głównie nastawiamy się na proteiny, ale zobaczymy, jak nie będzie się nic działo na nie, to przejdziemy standardowo do kukurydzy i może wtedy coś uda się złapać. Słuchajcie, jest ładna ryba. Darek coś przyciął. Idę po podbierak. Dzisiaj troszkę ograniczyliśmy sprzęt. Zapomnieliśmy maty niestety. A podbierak zamiast duży karpiowy jest jaki jest. No ale dobra, ważne, że jest rybka. Także godzina jest chyba wpół do dwunastej. Siedzimy tu jakieś 3 godzinki, no i jest już pierwsze jakieś porządne branie.
Czuć opór, ale to pewnie przez ten ciężarek, ale też... A, poszedł. A, no. Czekaj, bo nie. Jeszcze nie, czekaj, jest? O! Trochę wymęczył.
Chodź z nim tu gdzieś na trawę.
Dobra, poczekaj. Dobrze, że mam wagę. Czekaj, wypnę go.
No 4 do 5 ma.
O, o ładny.
Jest taka rybeczka.
Czekaj, mam wargę.
Przesuń tyłek. Już? Wypiłeś?
Tak, tak. Wiem. Kurde, szkoda, że nie mam maty. Spokojniej.
Taki zestaw zastosował Darek i dał efekt.
Weź sobie tę wędkę.
O.
Piękna rybka. Zrobimy krótką sesję zdjęciową i zaraz do Was wracamy.
Kurde, szkoda, że tej matki nie ma, no.
No szkoda. Ładny karpik. No znaczy się już nie karpik, tylko karp bardziej. Poszedł. Graty. Karp pobrał no taki zestaw, jak Darek tutaj prezentuje.
Piękna rybka. Się trochę uczepił.
Kulka jest 18 i 12, nie?
Tak, to jest 12.
No. Karp miał 4,750. Piękny sazan. Wypuściliśmy i no jak na razie łowisko nas zaskakuje, bo myśleliśmy, że będzie tu troszkę gorzej, ale jest dobrze. A to co o tym myślisz, Darek?
Jest ok.
No, jesteśmy u pana na stanowisku obok. Pan wyciągnął ładnego karpika. Taki. Koło kilograma.
Coś się na łowisku dzieje.
Kolejne branie, chwila, moment na federku.
Jest.
Zapewne coś mniejszego.
Spiął się, spiął się.
Spiął się. No niestety. Mamy kolejną rybę.
Ale walczymy dalej.
Akurat spożywaliśmy posiłek. No ale dobra.
Macie weszło, kurde.
Dobra, dobra, nie rozpaczaj. Przestaw ją, podnieś.
Weź, to jest pod nogami.
Jest rybeczka. Mamy rybcie. I znowu Darek. A ja? No, a masz znowu szczęście, że nie straciłaś tego ciężarka.
Może
Mało, ale waleczny. Dobra, podnoś go.
zaczepił się tutaj.
Zakryj mu oczy.
<laughs> No, ale nie mogę zakryć, czemu się wyrywa. Chwileczkę, mały, poczekaj.
No ładnie. Poszedł.
Mateusz ma rybkę. Dość sporą.
Ale była rolka na kołowrotku.
Spory odjazd.
Aż się wystraszyłem. Ja tu jeszcze wrócę. Wędka chrzczona. To.
Może jesiotr.
Szczerze to mam taką skrytą nadzieję. Ale 5 plus na bank jest.
Tak pociągnął, że z nim będzie walka.
O nie, gdzie? O, właśnie, strasznie. Za duży nie jest.
Przestaw kamerę. Wyczep go.
A się krzywo zapiął, zobacz. No i fajne. Już taki z 50 parę.
Taki piczek.
O jeny, co on tu ma, patrz. Co jest? Zobacz, jaki dziwny. No dobra, wypuszczamy karpika. Tak na oko ze 2,5 kg. Ej, tu gdzieś damy, gdzieś gdzie można go w miarę okej wypuścić.
No słuchajcie, jest rybeczka kolejna. Była chwila czasu, że nic się nie działo, ale teraz coś się ruszyło.
Ej, jak się nie wypnie, wypiął się chyba ten. Tak. Nie, jeszcze jest. Kurde, ty na farcie.
Nie, spoko, cały czas.
O.
Jest kolejna rybeczka. Idziemy na trawę z nią. Popuść sobie żyłkę. Ale ten już taki większy, ci powiem.
Delikatnie. Standardowo.
Od początku to samo. 62,5 cm.
Jeszcze polej. Też może fotki.
Prezenty. Super rybka. No co, ile? Z 4 kilo ma? Będzie miał z czwórkę, nie?
Czwórkę będzie miał.
No 3,5 załóżmy. Na oko. No, taki piękny.
Czekaj, tylko tak jeszcze zrobię.
Wypuszczamy załowiony okaz. Poszedł. No dobra, nasze łowienie dobiegło końca. Byliśmy tutaj cały dzień. Ładnie połapaliśmy. Darek ze mną wygrał 3-1. No ładnie połowił, no, prawie 5 kilo.
Trzy rybki.
Czwóreczka taka i półtoraczek taki. No ja niestety jednego takiego 2,5, no ale Co jak co, łowisko jest fajne. Fajne łowisko, cisza, spokój. Połowa jest położona w lesie. Właściciel bardzo sympatyczny ceny, to jest 10 zł za wejście, to jest dobra cena. Rybki są fajne. Uważamy, że łowisko warto odwiedzić jeszcze raz. Na pewno tutaj kiedyś zajrzymy. No i co możemy jeszcze powiedzieć? Polecamy to miejsce po prostu. Jeżeli chcecie, śmiało wbijajcie ranczo w Kontrewersie. No i my będziemy już kończyli. To cześć!
Do następnego.